Archipelag Raja Ampat odkryty jest przez nurków tylko w niewielkiej części. Okolice równika to jego słabo poznane północne rubieże i to właśnie tutaj mamy przeżyć największą przygodę tej wyprawy. Sprzęt fotograficzny w gotowości, a my w napięciu czekamy, aby podobnie jak kiedyś Jacques Cousteau stać się podwodnymi pionierami.
We're gonna do something exploration in this area. So nobody diving in here before. So after this, you decided what the name of the dive site. It's gonna be exciting. Regulator your mouth. 1, 2, 3.
Jak to jest poczuć się jak Jacques Cousteau? Niezapomniane przeżycie. Bacznie obserwując rafy wokół nas, mamy świadomość, że jesteśmy pierwszymi ludźmi na świecie, którzy je oglądają.